Eksperci Gazety Finansowej. Dziś o sposobach ochrony majątku i kontrolach podatkowych rozmawiamy z adwokatem Michałem Pomorskim.
Partnerem programu jest HMTV.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na HMTV. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Jak dziś wyglądają kontrole podatkowe w Polsce?
Aktualnie bardzo, bardzo dużo podmiotów dotyczy kwestia kontroli podatkowych. Kontrole podatkowe, które w Polsce są coraz bardziej skuteczne i bardzo szybkie w realizacji. Jest to związane oczywiście z tym, że tutaj organy skarbowe mają coraz więcej narzędzi analitycznych, które pomagają im w doborze, w typowaniu podmiotów do kontroli, w wykrywaniu takich anomalii, które powodują, że to już samo to typowanie jest rzeczywiście dużo bardziej skuteczne, a już później przechodząc do etapu realizacji, również tutaj tendencja jest zupełnie inna i realizacja jest zupełnie inna niż jeszcze lata wcześniej. Jakbyśmy się mieli cofnąć tutaj pewnie 10 lat wstecz, to te kontrole dotyczyły podmiotów, które nie były specjalnie typowane, więc mogło się okazać po latach kontroli, że wszystko jest w podmiocie ok. No jakieś tam drobne nieprawidłowości, ale powiedzmy, że dla budżetu Skarbu Państwa nie był to jakiś tutaj bardzo dobre trafienie i kąsek. Natomiast wtedy odbywało się to w ten sposób, że kontrola się toczyła, potem był oczywiście wynik, nie wiem, decyzja, odwołanie od decyzji, potem skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i dopiero wtedy się okazywało na przykład, że podatnik musi zapłacić jakąś kwotę do budżetu Skarbu Państwa, no ale się okazywało, że ten podatnik już nie ma środków na to, tak? Czyli te kontrole okazywały się już na samym końcu no mało skuteczne, mimo że był wymiar, no to organ nie miał jak zwindykować tutaj tych kwot. Natomiast teraz no jakby rzeczywiście pewnie wyciągnięto wnioski z tego względu i teraz jest sytuacja tego rodzaju, że w przypadku kontroli bardzo często pierwszymi czynnościami, jakie organy podejmują, to jest na przykład blokada rachunku bankowego. Ano właśnie po to, żeby zabezpieczyć już te środki, które miałyby służyć na poczet tej zaległości, którą tutaj organ typuje, że w tym podmiocie ma powstać. I takie zabezpieczenie już nałożone na taki podmiot zazwyczaj trwa już przez cały etap tej kontroli i w zasadzie można powiedzieć do samego końca. Jeżeli oczywiście jest to wartość, którą podatnik posiada na koncie, no to oczywiście ponad tę wartość może sobie dysponować, natomiast zazwyczaj jest tak, że taką wartością nie dysponuje, więc to się wiąże z tym, że to jest paraliż całej działalności, a jeżeli jest paraliż całej działalności, no to mówimy o tym, że gdzieś tam w niedługim czasie ta firma może upaść. Dodatkowo wiąże się to z tym, że w przypadku kontroli częstym tutaj Częstą czynnością podejmowaną przez organy skarbowe jest wyłączenie statusu podatnika VAT czynnego. Co to oznacza dla przedsiębiorcy? No to jest śmierć, można powiedzieć, taka rzeczywiście biznesowa, ponieważ my nie możemy wystawić żadnej faktury i klienci nam nie opłacą takiej faktury, ponieważ nie będą mogli rzeczywiście takiego podatku VAT z takiej faktury rozliczyć u siebie i nie będą chcieli z nami współpracować. Natomiast przechodząc tutaj do tego, w jaki sposób jest to niebezpieczne dla podatnika, no to oczywiście jeżeli mówimy o podatnikach, którzy prowadzą na przykład jednoosobowe działalności gospodarcze, a często są to bardzo duże działalności, no to mówimy o tym, że wtedy taki organ blokuje konto bankowe firmowe, konto bankowe prywatne, bo JDG to jesteśmy my, plus jeszcze konta bankowe, do których my mamy dostęp, czyli na przykład, nie wiem, jesteśmy jako współposiadacze dopisani do konta żony, męża, babci, mamy, więc wszystkie te konta, gdzie my jesteśmy przypisani, również mogą być zablokowane, więc można powiedzieć, że tutaj chodzi o to, że jednoosobowa działalność gospodarcza to jesteśmy my, więc to się tyczy nas. I tak samo tyczy się to spółek na przykład cywilnych lub spółek jawnych, natomiast jeżeli chodzi o spółki kapitałowe, na przykład spółkę z o.o., no to tutaj to się tyczy spółki z o.o., czyli nasze konto wtedy jest prywatne, bezpieczne, natomiast konto spółki z o.o. oczywiście jest zablokowane. Natomiast mamy wtedy możliwość w ogóle dysponowania środkami prywatnymi. Natomiast tutaj, jeżeli nie odseparujemy tych środków prywatnych od firmowych, prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą, a nie mamy za bardzo jak, no to może być taki problem, że w zasadzie ten biznes nam wpłynie na również życie prywatne. Dlatego w pierwszej kolejności celem zabezpieczenia swoich interesów no rekomendowałbym stworzenie struktury. Struktury, która przyniesie nam zabezpieczenie właśnie przed takimi zdarzeniami, zdywersyfikuje nam ryzyko, ponieważ część majątku możemy sobie zostawić przy nas jako przy osobie prywatnej. Ten majątek może być wtedy wynajmowany, wydzierżawiany do spółki operacyjnej, która taką działalność prowadzi i wtedy to ryzyko ponosi spółka. Czyli z jednej strony my zabezpieczamy swój majątek, zabezpieczamy takie bieżące nasze życie, z drugiej strony może się okazać, że my też zoptymalizujemy sobie podatki przy okazji, bo szczerze powiedziawszy, bardzo wiele takich firm rodzinnych, z którymi my współpracujemy, po prostu oni założyli działalność w latach 90. i tak sobie dalej funkcjonują. I oni nigdy nie chcieli zmieniać tej formy. Natomiast no już lata są takie, że po pierwsze staje się to bardzo niebezpieczne dla rodziny, a po drugie mało opłacalne podatkowo, bo możemy znaleźć zupełnie w pełni legalne rozwiązania w oparciu o struktury spółek, które spowodują a. zabezpieczenie majątku, b. oszczędności podatkowe. I gorąco do tego zachęcam, ponieważ w wielu przypadkach znaleźliśmy bardzo duże oszczędności, które mogą być przecież przeznaczone na zupełnie co innego, tak niż na płacenie niepotrzebnych podatków, bo podatki oczywiście trzeba płacić, natomiast nie mniej, nie więcej, tyle ile się należy, tak? Też jesteśmy tutaj w Polsce, więc doradzamy polskim firmom Więc to nie jest tak, że to są jakieś rozwiązania zagraniczne, więc staramy się wykorzystywać tutaj Polskę, możliwości, jakie nam daje system. I można powiedzieć, że na niwie tutaj tej podatkowej Polska nie wypada najgorzej, jeżeli chodzi o Unię Europejską, jeżeli chodzi o stawki obciążeń podatkowych. Więc szczerze powiedziawszy zachęcam do tego, żeby się zastanowić nad zmianą formy prowadzonej działalności, bo tak jak powiedziałem, może przynieść zabezpieczenie plus korzyści podatkowe.
Z czym w praktyce musi liczyć się przedsiębiorca podczas kontroli podatkowej? Jakie obowiązki nakłada na niego urząd i jakie mogą być konsekwencje, jeśli coś zostanie zakwestionowane?
Jeżeli chodzi o kontrolę podatkową, każdy przedsiębiorca jest zobowiązany do wypełniania wezwań, które kieruje do nas organ. Często są to terminy dosyć abstrakcyjne, bo jeżeli na przykład mamy kontrolę za 5 lat wstecz naszej działalności gospodarczej i dostajemy wezwanie do przekazania dokumentacji z 5 lat w terminie 7 dni, no to umówmy się, jest to niewykonalne, tak? Więc tutaj trzeba się przygotować na to, żeby mieć wszystko na pewno gdzieś tam pod ręką, posegregowane. Jak ktoś prowadzi księgowość, prowadzi rzeczywiście w sposób prawidłowy archiwizację dokumentacji okołoksięgowej, bo księgowość jest prowadzona na bieżąco i rzetelnie, więc tutaj nie ma problemu, żeby to zgromadzić. Natomiast mówimy o dodatkowych dokumentach, jak na przykład zamówienia, jak umowy dodatkowe, które gdzieś tam zawieramy w ramach obrotu gospodarczego. Więc to są takie podstawowe dokumenty, którymi powinniśmy gdzieś tam dysponować i które są w ogóle podstawą dla organu, tak? Czyli organ, żądając od nas, będzie żądał dokumentów w postaci faktur VAT, w postaci zamówień mailowych, papierowych, elektronicznych, umów z kontrahentami i później tak urząd ma taką tak jakby checklistę, czy my, prowadząc nasz biznes, wykonujemy jakby te nasze obowiązki w sposób prawidłowy, czyli na przykład, czy rzeczywiście prowadziliśmy księgowość w sposób rzetelny, czy dostarczaliśmy rzeczywiście deklarację na czas, czy płaciliśmy podatki na czas, czy mamy rzeczywiście dokumenty pod dane zamówienia, tym bardziej jeżeli to są usługi. Jeżeli prowadzimy działalność rzeczywiście jakąś produkcyjną, no to czy dysponujemy jakąś halą. Jeżeli wynajmujemy, no to pytanie, czy mamy umowę zawartą i czy ta hala jest wystarczająca dla naszej skali prowadzonej działalności gospodarczej. To taka jest checklista, którą organ wypełnia i na pewno najważniejszym jest również zachowanie należytej staranności w biznesie, co sprowadza się do tego, że jeżeli mamy na przykład sytuację, w której kupiliśmy jakiś towar od podmiotu, który nie rozliczył się z fiskusem, czyli nie zapłacił tego podatku VAT, no to może się okazać, że my będziemy zmuszeni do zapłaty tego podatku za ten podmiot. Czyli dojdzie do kuriozalnej sytuacji, że my de facto, jeżeli kupimy ten towar od niewiadomego pochodzenia podmiotu, bo po prostu znaleźliśmy najlepszą ofertę na rynku, nie sprawdziliśmy go, ten podmiot nam wystawił fakturę, my za nią zapłaciliśmy, okaże się, że ten podmiot rzeczywiście był jakąś wydmuszką, spółka zarejestrowana gdzieś tam w przysłowiowym garażu, kapitał zakładowy 5000, my nie mamy na to umowy, nie mamy dowodów na to, w jaki sposób ten towar do nas przyjechał, no to może się okazać, że tak, po pierwsze zapłaciliśmy całą fakturę brutto, odliczyliśmy ten podatek VAT, urząd nam zakwestionuje ten podatek VAT odliczony, czyli nam wyrzuci tutaj z naszego rozliczenia, dodatkowo nam naliczy odsetki od tego. Jeżeli organ uzna, że my to zrobiliśmy w pełni świadomie, czyli kupiliśmy towar od podmiotu tak zwanego znikającego, który nie zapłacił, nie rozliczył się z fiskusem, to może nam doliczyć dodatkową sankcję w postaci dodatkowego zobowiązania, które może wynieść nawet 100% tegoż podatku, czyli de facto już mamy 4 sankcje, można powiedzieć. Oczywiście potem mówimy o tym, że dostaniemy jeszcze zarzuty karno-skarbowe z tytułu nieprawidłowego rozliczenia podatku, no i to się wiąże oczywiście z kolejną jakąś tam powiedzmy grzywną, tak, w takim wymiarze podstawowym. No jeżeli tych faktur mieliśmy sporo i współpracowaliśmy z takimi podmiotami nierzetelnymi, jak się okazało gdzieś tam po latach, bo to też ciężko weryfikować, czy nasz dostawca płaci podatki, prawda? Natomiast może się okazać, że po latach ta kwota się uzbiera bardzo astronomiczna, a może w ostateczności jeszcze dostaniemy my zarzuty udziału w jakiejś zorganizowanej grupie przestępczej, z uwagi na to rzeczywiście, że te faktury my rozliczaliśmy u siebie, a ci dostawcy tych faktur rzeczywiście nie ujawniali, tak, i nie płacili tego podatku.
Jakie możliwości odwołania ma przedsiębiorca po kontroli podatkowej i z jakimi zabezpieczeniami ze strony urzędu musi się liczyć?
Tutaj mamy cały, no to jest cała procedura, tak, odwoławcza. Natomiast jeszcze jakbym mógł się wrócić do samego początku, to tutaj z uwagi na to, że to są często bardzo specjalistyczne już kontrole, to ja bym rekomendował, żeby od samego pierwszego dnia takiej kontroli rzeczywiście wspomóc się profesjonalistą i też w przypadkach takich podbramkowych, gdzie mamy wizytę gdzieś tam o 8 rano czy o 6 rano w firmie panów ze służby celno-skarbowej na przykład, no to też nie radziłbym od razu udzielać odpowiedzi na pytania, i więc raczej bym wykonał telefon do osoby, która się tym profesjonalnie zajmuje, ponieważ często nawet te osoby nie mają złej woli. My też nie mamy złej woli, chcąc odpowiedzieć na te pytania, bo nie mamy nic do ukrycia, ale proszę mi wierzyć, że ten stres powoduje, że nasi klienci czasem opowiadali czasem niestworzone historie, tak? No bo to po prostu jest stres i wiadomo, że można coś, jakieś tutaj fakty przeinaczyć, a już jak rzeczywiście podpiszemy się pod takim przesłuchaniem, no to potem to już funkcjonuje dalej w obrocie. Czyli wniosek pierwszy, jeżeli mamy jakąś kontrolę, od razu rzeczywiście korzystać z profesjonalisty. Dwa, że cała ta kontrola polega na aktywnym udziale podatnika.
To nie może być tak, że organ sobie pasywnie po prostu pisze jakieś wezwania, my pasywnie sobie odpowiadamy, tylko tak zero-jedynkowo trzeba być aktywnym w tej kontroli, składać wnioski dowodowe, na przykład o przesłuchanie dodatkowych świadków na okoliczność tego, w jakich zawarto umowę na przykład z danym kontrahentem, kto się z kim kontaktował, czy rzeczywiście została zawarta umowa, może jeżeli nie było umowy, no to może było jakieś zamówienie mailowe, bo to często ludzie zapominają o tym, a może były na przykład SMS-y jakieś, w których rzeczywiście jakieś warunki były ustalane, może było to robione na jakimś komunikatorze, no to wszystkie takie elementy trzeba zebrać, tak? Czyli reprezentacja przez profesjonalistę to na pewno i później oczywiście my możemy się nie zgadzać z tymi ustaleniami i możemy składać odwołanie na przykład do Izby Skarbowej. Natomiast no, Izba Skarbowa rzadko zmienia ustalenia Urzędu Skarbowego, no to jest po prostu taka druga instancja. Potem oczywiście, jeżeli się nie zgadzamy z tymi ustaleniami Izby Skarbowej, możemy złożyć skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, a z kolei jak się nie zgadzamy z ustaleniami Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, to możemy złożyć skargę kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego, czyli taką procedurę całą odwoławczą można przejść. I natomiast to, co jest ważne, to, że tak jak wspomniałem na samym początku, organy skarbowe już teraz zabezpieczają się na majątku podatnika. Czyli to nie jest tak, że my dopiero za 10 lat się dowiemy, że musimy coś zapłacić, tylko de facto no, my już będziemy musieli, czyli my już de facto mamy zabezpieczone środki na koncie. Ewentualnie może dojść do takiej sytuacji, że jeżeli środków na koncie nie ma wystarczająco, no to organ może też zająć nasze nieruchomości. Czyli mieliśmy nie wiem, w planach sprzedaż swojego mieszkania, które wynajmujemy, natomiast sprzedać nie będziemy mogli, ponieważ Urząd Skarbowy wpisze się na hipotekę. Czyli de facto może nam te plany skutecznie pokrzyżować. I dopóki sprawa się nie zakończy, no to ten Urząd Skarbowy na tej hipotece będzie tam sobie widniał. Oczywiście w ramach tego postępowania, które się będzie toczyło, my mamy możliwości, żeby tymi zabezpieczeniami no niejako żonglować, trochę się dogadywać z urzędem, tak? No powiemy, ok, to może no tutaj mamy plany sprzedażowe, więc może wejdźcie, zabezpieczcie się na innej nieruchomości. Przy czym też spotkaliśmy się z sytuacjami dosyć kuriozalnymi, gdzie na przykład zobowiązanie podatkowe, które miało być do zapłaty, wynosiło na przykład 5 milionów i było tam kilka nieruchomości o wartości znacznie przewyższającej tę kwotę. Czyli można by powiedzieć, że na dwóch nieruchomościach, gdyby organ się zabezpieczył, no to miałby już całą kwotę pokrytą, a mimo wszystko organ się wpisuje na wszystkie, nie wiem, 5 nieruchomości. No i mamy związane ręce trochę, tak, no bo no nie mamy co zrobić. Oczywiście my możemy te nieruchomości użytkować w międzyczasie, pobierać jakieś tam pożytki, które będą trafiać z kolei na konto organu pewnie. Natomiast no, nie będziemy mogli z tym nic zrobić w kontekście jakiejś ewentualnej sprzedaży, jeżeli mielibyśmy taką potrzebę. Więc tak jak mówię, odseparowanie tego majątku prywatnego od firmowych takich zdarzeń jest kluczowe teraz z perspektywy funkcjonowania na tym rynku, ponieważ no, organy mają bardzo dużo teraz narzędzi do tego, żeby bardzo szybko i bardzo skutecznie przeprowadzić tą pierwszą fazę tej kontroli i zabezpieczyć się na tym majątku, który organ zidentyfikuje.
Na jakiej podstawie organy podatkowe typują dziś firmy do kontroli? Czy wciąż dzieje się to losowo, czy raczej w oparciu o konkretne analizy i systemy?
Czy kiedyś wydaje się, że były takie koszyki, powiedzmy, firm, spółek, które <clears throat> no, dziwnym trafem zawsze były na stracie, wykazywały stratę, tak? No i no, można mieć oczywiście stratę z biznesu, no ale jeżeli ta strata jest, nie wiem, przez 5 lat, no to umówmy się, no to z czego to się finansuje, tak? Z czego ten człowiek żyje? Więc bym powiedział, że pierwszy koszyk firm i spółek do kontroli to był ten koszyk właśnie firm na stracie. Drugi koszyk pewnie do kontroli był tych spółek, które dziwnym trafem albo firm, które dziwnym trafem na koniec roku wychodziły zawsze na zero albo gdzieś około zera, tak? No, może być dziwne, może nie, natomiast jakoś tak się zdarzało. No i oczywiście mamy tą pulę podmiotów, które normalnie płacą podatki, ale bym powiedział, że to po prostu z każdego tego koszyka było po prostu obowiązek wytypowania tych podmiotów i po prostu kontroli. Natomiast teraz jest to trochę bardziej analitycznie złożone, ponieważ na przykład podmioty do kontroli typuje już system STIR, system, który wyłapuje pewne anomalia. Na czym mogą polegać te anomalia? No jeżeli na przykład mamy firmę, no nie wiem, jeżeli mamy kancelarię podatkową, prawda, która się zajmuje świadczeniem usług, a nagle taka kancelaria, i nie wiem, ta kancelaria ma, nie wiem, 10 milionów obrotu rocznie, a nagle ta kancelaria będzie miała w jednym miesiącu 10 milionów obrotu i to nie jest z tytułu świadczonych usług, tylko na przykład nagle z jakiegoś tytułu dostawy towarów, no to to są pewne anomalia, prawda, no bo w jednym miesiącu mamy roczny obrót i to jeszcze nie jest, powiedzmy, nie ze strumienia głównego, czyli usług, tylko nagle jakiś strumień towarowy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że na przykład mamy jakichś, powiedzmy, dostawców, nie wiem, mamy hurtownię materiałów budowlanych, mamy jakichś stałych dostawców do tej hurtowni, mamy stałych odbiorców, no i nagle zaczynamy handlować maseczkami. No to też jest jakaś, powiedzmy, anomalia. Trzecia sprawa jest podmiotów, które nam zaczynają dostarczać te towary, czyli można powiedzieć, że te anomalia nie dzieją się u nas, ponieważ mamy te same obroty, tych samych, powiedzmy, mniej więcej dostawców, Natomiast okazuje się, że po kontroli u jakiegoś naszego dostawcy wyszło na to, że on uczestniczy w jakiejś rzeczywiście zorganizowanej grupie, która ma na celu wyłudzenia podatku VAT i automatycznie no, my jesteśmy trochę tak infekowani tym, tak jakby można powiedzieć, wirusem, ponieważ no, gdzieś tam w tej układance jesteśmy. I może się okazać na przykład, że my zupełnie prawidłowo nabyliśmy jakiś towar na przykład od hurtowni materiałów budowlanych, ale hurtownia uczestniczyła w takim procederze i nie zapłaciła tego podatku i automatycznie my zostaliśmy wciągnięci w taką karuzelę i my jako podmiot, który nie zniknął z tego rynku, został na tym rynku, no możemy ponieść negatywne tego konsekwencje.
Partnerem programu jest HMTV.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na HMTV. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.